Cześć Wam. Tutaj Tomek ze studia akwarystyki Aqua-Dreams. Nagrywam filmik jako przestroga dla hodowców, handlarzy, akwarystów, sklepikarzy, ludzi, którzy kochają akwarystykę, ci początkujący, bardziej zaawansowani. 200 sztuk skalara. Koszty tutaj nie są aż tak ważne, ale jednak są, bo to jest no 1000, 1600 zł, tak? W rybkach. Poprzez to, że hodowca no, zapomniał, w cudzysłowie zapomniał, bo nie wiem jak to było, czy nie wkłada, bo on tak zawsze robi i nikt nie narzeka, tylko ja. No, nie dołożył heatpacka. Wiadomo, że od tego tygodnia, od wtorku w nocy temperatury są minusowe, nie? Wczoraj było minus 5, przedwczoraj minus 4, 3 dni temu minus 3. Kochani, jak jest temperatura wokół zera, 5 stopni w nocy, 4, 3, 2, no to kategorycznie trzeba włożyć heatpacka, nie? I to nawet nie jednego, to był duży sterobox. Inne ryby jakoś dały radę, tam straty, dobrze, nie będę mówić o stratach materialnych, no tam kilka odpłynęło, wiadomo, tetry, błyszczyki, byszczyki, one przeżyją. Czy tam krewetki, nie? Ale nie skalary. Ryba ciepłolubna, temperatura. One dojechały do mnie z temperaturą 16 stopni z kawałkiem, 16,3 było. <clears throat> 16,3 przy pierwszym otwieranym worku. No nie, no to jest za mało. Dla takiej ryby 19 stopni to już jest pogranicze, to już jest takie borykanie się na krawędzi od życia i śmierci, a tutaj nic nie pomagało, nic. Aklimatyzacja na cieplejszą wodę. Tutaj jakaś mała rybka się wykluła, nie wiem co to jest. O Jezu, ta mała przeżyła, zaraz ją wyjmiemy, chociaż tą uratujemy. Nie wiem, co to jest za rybka. To na pewno nie jest skalar. Kurczę. Szkoda, szkoda życia, szkoda moich nerwów, szkoda tego widoku, bo nie chcę tego widzieć nigdy więcej. Z tym hodowcą sobie porozmawiam. No, pieniądze pieniędzmi, ale widok taki naprawdę, powiem tylko, no wkurwia mnie, nie? Wkurwia mnie. Przez jeden głupi błąd 200 żyć idzie. No to nie jest fair, nie? To nie jest fair dla nikogo.
Przykre, ale takie są realia. Ludzie traktują ryby, jakby to były zabawki, kuźwa. Nie wiedząc nic o nim. Przepraszam. Może temat na inny filmik. Dramat. Dramat, dramat, dramat.